Z małego miasta wyruszam dziś. Marzenia w sercu to moja nić. Jolteon obok, błysk w jego oczach. Razem dosięgniemy gwiazd na niebiosach.
Odcinek dziewiętnasty. Trening zespołowy. Poranek na polanie. Słońce dopiero wschodziło, a las wokół polany budził się do życia. Świergot pidżejów i trzepot skrzydeł spirołów wypełniały powietrze. May przeciągnęła się przy ognisku, ale zauważyła, że Leo już od dawna nie spał. Chłopak był na środku polany, robiąc pompki. Jego koszulka była całkiem przesiąknięta potem.
Leo, ty znowu wstałeś przed świtem?
May zapytała, ziewając. Leo stanął i otarł czoło.
Jeśli chcę, żeby moje Pokemony dawały z siebie wszystko, ja też muszę. Nie mogę tylko stać z boku i wydawać komendy. Muszę być częścią drużyny.
May spojrzała na niego z mieszaniną podziwu i rozbawienia.
Jesteś trochę szalony, ale właśnie dlatego ci kibicuję.
Leo uśmiechnął się i uniósł pokebalę.
Dzisiaj prawdziwy trening zespołowy. Wszyscy razem.
Na polanie pojawiła się cała drużyna. Jolton, Dragonair, Gyarados, Scyther, Growlithe i Mankey. Polana natychmiast ożyła. Jolton stanął na czujce, Dragonair majestatycznie uniósł się w powietrze, a Scyther od razu zaczął ciąć liście na drobne kawałki. Growlithe szczekał wesoło, a Mankey wskoczył Gyaradosowi na głowę, co wywołało jego przeraźliwy ryk.
Mankey, serio!
Leo złapał się za głowę. May roześmiała się i zanotowała coś w swoim zeszycie.
To będzie ciekawy dzień.
Ćwiczenia zespołowe. Ogień i woda.
Pierwsze ćwiczenie współpracy
Współpraca przeciwieństw.
ogłosił Leo.
Growlithe miał stworzyć niewielki strumień ognia, a Dragonair gasić go wodą. Pierwsze próby były kompletną porażką. Ogień gasł od razu, albo woda zamieniała się w parę i nic nie wychodziło.
Nie chodzi o siłę.
Leo instruował.
Spróbujcie wyczuć siebie nawzajem.
Pokemony próbowały znów i znów. Wreszcie udało im się stworzyć małą kulę pary i ognia, która eksplodowała jak fajerwerk.
Widzicie? Nawet przeciwieństwa mogą współpracować.
Powiedział Leo z dumą. Szybkość i precyzja. Jolton miał zadanie specjalne – biegać wokół polany i unikać ataków od reszty. Dragonair puszczał smugi wody, Growlithe podsyłał małe płomienie, a Scyther ciął powietrze swoimi ostrzami. Jolton poruszał się jak błyskawica, a każdy unik zostawiał smugę światła.
Nie chodzi tylko o unikanie.
Leo krzyknął.
Pokaż im, że potrafisz też kontratakować.
Jolton nagle odbił się od ziemi i wystrzelił Thunderbolta w kłodę leżącą przy Scytherze. Kłoda eksplodowała w drzazgach, a Scyther zatrzymał się w ostatniej chwili. May klasnęła.
To było genialne! Unik i kontra w najlepszym momencie.
Siła i cierpliwość. Scyther miał za zadanie ciąć ciężkie konary, które Leo przyniósł z lasu, a Gyarados trenował wytrzymałość, unosząc w pysku wielkie głazy, które kładł na ziemi, tworząc przeszkody.
Wygląda na to, że oni dwaj konkurują o tytuł najsilniejszego.
Zauważyła May. Scyther atakował z furią. Jego ostrza świeciły, ale czasem uderzał zbyt mocno i tracił równowagę. Gyarados natomiast działał spokojniej. Brał jeden głaz po drugim i układał je na stos, jakby udowadniał, że siła to też cierpliwość. Leo patrzył na nich z podziwem.
Każdy z was ma inną moc. Jeśli połączymy je razem, nikt nas nie zatrzyma.
Tylko Mankey nie potrafił znaleźć swojego miejsca. Próbował rywalizować ze wszystkimi. Ścigał się z Joltonem, kłócił ze Scytherem, a nawet próbował przepchnąć Gyaradosa, co skończyło się głośnym rykiem smoka.
W końcu zobaczył wielki głaz. Mankey, nie rób tego! Leo krzyknął.
Ale Pokemon uparł się. Chwycił głaz, podniósł go na moment i runął pod jego ciężarem. Wściekły zaczął walić pięściami w ziemię i krzyczeć. Leo uklęknął obok niego.
Hej, słyszysz mnie? Nie musisz robić wszystkiego sam, spójrz na resztę, oni współpracują, ty też jesteś częścią tej drużyny. Zaufaj im, a nie będziesz musiał udowadniać nic na siłę.
Mankey patrzył na Leo, a jego ciało zaczęło błyszczeć jasnym światłem.
To się dzieje!
Mei zawołała. Mankey przemienił się w Primeape'a. Jego mięśnie nabrzmiały, oczy płonęły determinacją. Primeape ryknął i uniósł pięści ku niebu. Leo przytulił go, uśmiechając się szeroko.
Wiedziałem, że masz to w sobie, teraz jesteś jeszcze silniejszy, ne? Ale pamiętaj, że siła w drużynie jest większa niż sama.
Nagle na polanie pojawił się dziki Hitmonchan. Jego pięści jarzyły się energią. Prawa czerwona jak ogień, lewa błękitna jak lód. Zrobił gest wyzwania w stronę Primeape'a.
On chce pojedynku!
Mei szepnęła. Leo skinął głową.
Primeape, to twój test, pokaż, czego się nauczyłeś.
Hitmonchan ruszył pierwszy. Jego pięści śmigały w powietrzu w serii Mach Punchów. Primeape blokował, ale niektóre ciosy trafiały. Jeden Ice Punch uderzył w bark, a potem Fire Punch oparzył jego futro.
Leo krzyknął.
Wytrzymaj i odpowiedz, Seismic Toss.
Primeape złapał Hitmonchana, uniósł go i rzucił o ziemię. Pokemon poderwał się szybko i uderzył Thunder Punchem w brzuch Primeape'a. Walka była coraz bardziej zacięta. Obaj wymieniali ciosy z taką prędkością, że trudno było śledzić ich ruchy. W końcu Leo dostrzegł szansę.
Teraz Primeape. Close Combat.
Primeape zasypał Hitmonchana serią brutalnych ciosów, które zakończyły się potężnym uderzeniem w klatkę piersiową. Hitmonchan zatoczył się, padł na jedno kolano i uniósł rękę, uznając porażkę. Mei klasnęła.
To było niesamowite.
Hitmonchan spojrzał na Primeape'a z szacunkiem, skinął głową i spokojnie odszedł w las. Leo zebrał drużynę przy ognisku. Jolton leżał obok niego. Dragonair owinął się wokół drzewa, Scyther ostrzył swoje ostrza, Growlithe grzał się przy ogniu, Gyarados czuwał w rzece, a Primeape ćwiczył jeszcze ciosy w powietrzu.
Dzisiaj zrozumiałem coś ważnego.
Powiedział Leo.
Nie chodzi o to, żeby każdy z was był najsilniejszy sam. Chodzi o to, żebyście byli silni razem, bo drużyna to nie pojedyncze gwiazdy, to tylko cała konstelacja.
Mei podała Pokemonom specjalne mieszanki, które przygotowała.
A każda konstelacja potrzebuje paliwa.
Pokemony rzuciły się na jedzenie. Primeape dosłownie wskoczył w miskę, brudząc się po uszy, co wywołało salwę śmiechu u wszystkich. Leo spojrzał w gwiazdy.
Razem jesteśmy niezwyciężeni.